Cześć! Dziś przygotowałam dla Ciebie 5 ćwiczeń na ramiona. Tak jak przed każdymi ćwiczeniami, zrób sobie delikatną rozgrzewkę. Chodzi po prostu o to, żeby każdy Twój staw poczuł, że trochę nim poruszasz. I startujemy z 5 ćwiczeniami. 45 sekund będziesz to ćwiczenie wykonywać, wykonywała. Natomiast 15 sekund to będzie krótka przerwa. I teraz pozwól, że tylko ustawię dla nas czas, tak żeby nie trzeba było się kłopotać i liczyć te 45 sekund. Ty masz się po prostu skoncentrować na poprawności wykonywania ćwiczeń. I teraz tak, jeśli masz w domu jakiekolwiek ciężarki, to je wykorzystaj. Nie masz, napełnij wodą dwie półlitrowe butelki. Nie masz, weź 2 słoiki dżemu jabłkowego. Natomiast fajnie, jak gdzieś w przyszłości zaopatrzysz się, a nawet jak jeśli dziś nic nie masz, to po prostu naucz się wykonywania techniki tego ćwiczenia. Tak więc startujemy. 45 sekund na każde ćwiczenie. Pomiędzy ćwiczeniami będziemy robić taki delikatny ruch, tak żeby po prostu nasze ciało cały czas wiedziało, że pracuje. Pierwsze ćwiczenie. Każde rób na delikatnym ugięciu nóg i masz za zadanie odwieść swoje ręce od tułowia do linii prostej z barkami i powolutku wracasz. Nie dotykaj do swoich nóg. Do boku i wydech. Wdech góra i wydech. Zobacz, że robię to ćwiczenie bardzo wolno. Nie chodzi o tempo, chodzi o technikę wykonania. Idziesz góra. Najlepiej, jeśli Ty będziesz się patrzeć w podłogę. Znajdź takie miejsce, na którym się skoncentrujesz. Dobrze, jeśli to ćwiczenie raz wykonasz gdzieś przed lustrem, żebyś zobaczyła, czy faktycznie Twoje ręce są na wysokości barków. Tu delikatnie rozluźnij też ręce. Ok. Drugie ćwiczenie będzie polegało na tym, że poczekajcie, już się nam się kończy przerwa, stajesz delikatnie, uginasz nogi w kolanach. To jest Twoja pozycja wyjściowa. Teraz potrzebujesz podnieść ręce do góry i wydech. Wdech góra i wydech. Napnij brzuch, kolana ugięte i dół. Góra. Dół. Poczujesz teraz fajnie, jeśli nie będziesz szła tymi barkami do przodu. Spróbuj robić wszystko, żeby właśnie bardziej do tyłu odchylać, tak żeby Ci się łopatki tam próbowały jeszcze złączyć. Z tego względu, że to są takie najrzadziej wykonywane przez nas ruchy, a dobrze by było, gdyby te nasze barki właśnie w taki sposób popracowały. Super, jeszcze.
I ostatni. Genialnie. I zrób delikatne rozluźnienie barków. Kolejne ćwiczenie będzie polegało na tym, Ty rób sobie przerwę, ja Ci już pokażę. Delikatnie ugięte nogi. Jesteś nachylona do przodu. Twój ruch polega na tym, że musisz poprowadzić ciężarki równo do tyłu, przytrzymać delikatnie i opuścić, ale kontrolujesz ruch zarówno tył, jak i dół. Mają popracować Twoje tricepsy. Tył i dół. Super, trzymaj. Do tyłu. Pokażę Ci te ruchy na ramiona, które wykonujemy najrzadziej w ciągu dnia. Ty biceps to masz w miarę wyćwiczony. Trzeba zrobić wszystko, żeby te przysłowiowe pelikany nie wisiały. Tak? Tył, trzymaj delikatnie i dół. Jeszcze raz do tyłu. To bardzo powolne ruchy. Super. I rozluźnij. To ćwiczenie <laughs> niekoniecznie wizualnie będzie Ci się podobało, ale uwierz mi, że Twoje ramiona Ci się bardzo odwdzięczą, bo takie ćwiczenie robimy bardzo rzadko, taki ruch w ogóle. Polega ono na tym, że zobacz, to jest ruch wyjściowy i masz unieść łokcie góra i złączyć poniżej klatki piersiowej. Góra, mają tak jakby być na wysokości Twoich uszu, dół. Teraz sobie pomyśl, kiedy ostatnio robiłaś taki ruch? Tu będą pracować takie mięśnie Twoich ramion, całego Twojego barku, trochę klatka piersiowa. Bardzo krótki ruch, niby niepozorny, ale uwierz mi, nawet bez trzymania czegokolwiek w dłoni, w dłoniach, już poczujesz bardzo fajną pracę całej obręczy barkowej. Wdech, wydech, wdech, wydech. Na delikatnie ugiętych zawsze kolanach i wydech. Super. Ostatnie ćwiczenie. Możesz je, jeśli wykonujesz je po raz pierwszy, zrobić w ogóle bez żadnych ciężarków, ale będzie ono bardzo dla Ciebie fajne. Też odwdzięczą Ci się tutaj te Twoje, mam nadzieję, że nie, pelikany. Delikatnie ugięte nogi w kolanach, ręce idą nad Twoją głowę i ćwiczenie polega na tym, że uginasz ręce w łokciach, prostujesz, ale nie do końca. I nie do końca zginasz. Cały czas ten mięsień jest w takim jakby pół zgięciu. Ćwiczenie jest bardzo wolne. Zobacz, dół, góra. Odwrócę się teraz do Ciebie. Dół, góra. Delikatnie ugięte kolana to z tego względu, że jeśli teraz podnosisz coś, a na co dzień tego nie robisz, to dobrze, żeby stawy kolanowe sobie, wiecie, też delikatnie popracowały. W tym ruchu trochę Twoje uda muszą też popracować, więc cieszę się, działaj.
Wytrzymaj. I ostatni. Trudno, jak już zaczęłam, to już skończę. I zobacz, 5 ćwiczeń na ramiona. Zobacz, 5 razy 5 minut. Masz 10, masz 15. Zrób po raz kolejny i zrób po raz kolejny. Zobaczysz, jak dużo ładniej będzie wyglądała Twoja ręka, ale jak dużo sprawniejszy będzie cały Twój bark. Życzę Ci powodzenia, trzymam za Ciebie kciuki.